Zadanie pierwsze, strona sto czterdzieści dziewięć. Oblicz obwody narysowanych trójkątów. Teraz tak, zaczynamy od trójkątów. Wszystkie mają po czterdzieści pięć stopni. Między kątem prostym a czterdziestoma pięcioma stopniami mamy A, czyli tutaj też mamy czwóreczkę. We wcześniejszej lekcji dowiedzieliśmy się, że przekątna kwadratu wynosi A pierwiastki z dwóch. I teraz będziemy z tego korzystać, ponieważ nasze A wynosi cztery, a tutaj mamy A pierwiastki z dwóch, czyli po prostu cztery pierwiastki z dwóch. I mamy to zawsze między kątem czterdziestu pięciu stopni a czterdziestoma pięcioma stopniami. Liczymy obwód. cztery dodać cztery to osiem. I jeżeli mamy pierwiastek, nie możemy tego dodać, czyli taki jest nasz wynik. Podpunkt B. Nie mamy zaznaczonych stopni, tylko wyłącznie dlatego, że mamy kąt prosty i nasze A wynoszą tyle samo. Czyli jest to kąt równoramienny, czyli po prostu mamy narzucone z góry, że tu jest czterdzieści pięć stopni. I to wynosi nasze A. Tutaj mamy A pierwiastków z dwóch, czyli to w mnożeniu z tym, bo nie możemy podstawić tak jak wcześniejszej liczby, bo mamy pierwiastek i z tym się da coś jeszcze zrobić. Razy pierwiastek z dwóch. Skrócić się nie da, wbija się w mnożeniu. trzy razy dwa to sześć, czyli sześć pierwiastek z sześciu na dwa. Tyle wynosi nasza średnica. Liczymy obwód. Musimy zauważyć, że wszystko mamy na tym samym mianowniku. Mamy dwa te same pierwiastki, czyli skoro są dwa, to dwa pierwiastki z trzech, dodać pierwiastek z sześciu. Możemy to tak zostawić, ale możemy to również skrócić. Czyli to nam się skraca, zostaje nam pierwiastek z trzech, dodać, tu się skrócić nic nie da, czyli zostaje nam cały ten ułamek, czyli pierwiastek z sześciu na dwa. Ostatni przykład. Uzupełniamy czterdzieści pięć stopni. Tutaj jest nasze A, tutaj jest nasze A. I niestety tutaj na miejscu A pierwiastków z dwóch jest czwórka. Czyli zapisujemy, że A pierwiastek z dwóch wynosi cztery i liczymy A. Czyli dzielimy na liczbę przy niewiadomej.
Usuwamy niewymierność i otrzymujemy. Następnie to skracamy i otrzymujemy nasze A. Liczymy obwód. A mamy w tym miejscu i w tym miejscu, czyli dwa pierwiastki z dwóch dodać dwa pierwiastki z dwóch daje nam cztery pierwiastki z dwóch. Dodać tą naszą czwórkę. I to jest nasz wynik. No i już. Zadanie drugie, strona sto czterdzieści dziewięć. Podaj długości boków oznaczonych literami. Mamy tutaj trzydzieści stopni, czyli tutaj mamy sześćdziesiąt. Czyli tutaj też, tutaj też. To już nie widzicie, a nie, jednak widzicie. sześćdziesiąt. I lecimy. Tutaj mamy lekką kolizję oznaczeń, ale damy sobie radę. Między sześćdziesięcioma a trzydziestoma stopniami, zapominamy o tym, jakie mamy tutaj oznaczenie, mamy dwa a. Między dziewięćdziesiątką a sześćdziesiątką mamy A, a między dziewięćdziesiątką a trzydziestką mamy A pierwiastków z trzech. Lecimy jeszcze raz. sześćdziesiąt podzielić na trzydzieści to dwa, czyli tutaj jest dwa a, tutaj jest A, a tutaj jest A pierwiastków z trzech, bo leży między dziewięćdziesiątką, a tutaj mamy trójkę. Trzeba sobie to tak jakoś pokojarzyć. No to lecimy. dwa to A, czyli A to cztery, a B to dwa pierwiastki z trzech. Lecimy kolejny przykład, będzie łatwiej, bo są inne oznaczenia. C i D. Piątka. Piątka nam leży na miejscu dwa a, czyli połowa z piątki, czyli dwa przecinek pięć to A, które mamy tutaj, między dziewięćdziesiątką a sześćdziesiątką, czyli C to dwa przecinek pięć, czyli D to dwa przecinek pięć pierwiastka z trzech. Lecimy dalej. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt i trzydzieści stopni, czyli miejsce A pierwiastka z trzech. Kombinujemy chwilę i mamy od razu podane A, że to sześć. A sześć, czyli nasze A, mamy w miejscu E. No i F K trzydzieści, sześćdziesiąt, czyli dwanaście. Teraz ten przykład. Trójeczka. Trójeczka leży fajnie, bo na miejscu A, nie trzeba nic kombinować. Czyli nasze G to dwa A, czyli sześć, a H leży między dziewięćdziesiątką a trzydziestoma stopniami, czyli jest to sześć, przepraszam, trzy pierwiastki z trzech. Tutaj mamy same sześćdziesiątki, czyli wpisujemy trzydziestki.
I wracamy do góry. A i B. I tutaj mamy szczęście, bo na miejscu A mamy A, pomiędzy dziewięćdziesiątką a sześćdziesiątką. Czyli nasze siedem to dwa A, czyli A wynosi trzy przecinek pięć, to B trzy przecinek pięć pierwiastka z trzech. Teraz tutaj. Ok. Czwórka to nasze A, bo leży znów między dziewięćdziesiątką a sześćdziesiątką. Czyli C to nasze dwa A to osiem, czyli D osiem. Popatrzcie, cztery pierwiastka z trzech. Teraz tutaj. Wiadomo, kąt prosty. Tutaj też nie ma. I patrzymy. osiem leży na miejscu dwa A, czyli A wynosi cztery, a naszym A jest F K, czyli E to cztery pierwiastki z trzech. I ostatni. Nasz pierwiastek z trzech leży na miejscu A pierwiastki z trzech. Nic tutaj nie mamy i to nie jest zero, bo wtedy to też by wynosiło zero. Czyli nasze A wynosi jeden, bo jedynki się nie pisze. Więc G wynosi jeden, a H leży na miejscu dwa A, czyli to po prostu dwa. No i już. Zadanie trzecie, strona sto czterdzieści dziewięć. Oblicz brakujące długości boków w narysowanych trójkątach. Uzupełniamy najpierw kąty, czyli sześćdziesiąt, tutaj trzydzieści, tutaj trzydzieści i tutaj sześćdziesiąt. I wracamy do góry. I niestety zmorą tego zadania jest to, że na każdym miejscu leży nam na pierwiastków z trzech, w każdym z tych czterech trójkątów. No to lecimy, że A pierwiastki z trzech wynoszą sześć. Dzielimy na liczbę przy niewiadomej. Usuwamy niewymierność, czyli mamy sześć pierwiastków z trzech na trzy. Skracamy dwa pierwiastki z trzech. Wracamy, dziewiąteczka. To samo. Skracamy. Kolejny przykład.
I to tak możemy zostawić. I ostatni przykład. Mnożymy pod pierwiastkiem. osiem na h na trzy. To jest nic innego jak dziewięć razy dwa. Wyciągamy trójkę. Pod pierwiastkiem zostaje nam dwa na trzy. Skracamy. Pierwiastek z dwóch. No i już.